Podjeżdżam, przygotowuję się, ugięte nogi, wchodzę. Zjazd w dół po trudniejszym, ale też na spokojnie. Puszczam i wracam. Ale cały czas te nogi muszą być ugięte, nie? Dobra, zrobimy tak, żeby na lenia zjeżdżać bezpiecznie. Jest to mała górka, ale fajnie jest na tym pokazać. Nagle zaczyna się zjazd, jesteśmy zmęczeni, nie chce nam się wstawać. Wykorzystajmy górkę do tego, żeby ona tak naprawdę nas uniosła. W momencie, gdy motocykl zacznie opadać, wtedy sobie wstaniemy, bezpieczeństwo zjazdu się zdecydowanie podniesie. Jadę, jadę, widoczki podziwiam, zaczyna się zjazd, wstaję. Wykorzystuję to, że motocykl zaczyna opadać, do tego, żeby samoczynnie się unieść. Zostaję niejako na tej samej wysokości, motocykl zaczyna się opuszczać, wtedy zaczynam wstawać. Mój zjazd zaczyna się robić bezpieczny, bo widzę, co się dzieje. Jeżeli jadę na oklep, nie daj Boże z wysuniętymi nogami, no to tak naprawdę połowy przestrzeni przed sobą nie widzę. W momencie, gdy na samym zjeździe uniosę się nawet trochę, to jestem w stanie bardzo szybko przenieść się do przodu i bardzo szybko pracować na boki, korygować, czy też na zablokowanym hamulcu, który mi będzie mnie wyhamowywał. Ale na siedząco jest to zdecydowanie trudniejsze. Zaczyna się zjazd, motocykl opada, samoczynnie nas unosi w tym momencie do góry. Wykorzystajmy to do tego, żeby zostać już w pozycji stojącej i wtedy możemy pracować tył, przód.
Proszę, pokaż to jeszcze raz.
Jadę, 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 zjeżdża motocykl, o, i wstaję. Zjazd z większej skarpy. Pozwalam mu zeskoczyć, nie? Wjazd pod większą. Próg jest wyższy, koło nie wiedzie, prawda?